Sufity po raz jedenasty. <laughs> Wiem, że dla wielu to będzie już yy, nudne, ale ci, co będą budować ten dom bez żadnych zmian, będą mieli taką samą sytuację jak my na przykład tutaj w łazience. Jak widzicie, tutaj nie ma do czego złapać, nie? Także dajemy takie wymiany. Akurat tak przypasowało wszystko, że wszystko tu ciągniemy w jednej linii, nie? I idealnie nam pasuje w łazience. Także mamy się czego łapać. No i zaraz pokażemy, jak te wymiany robimy. Łapiemy sobie tutaj. O. Wkładamy sobie tam. Tak mniej więcej. Więcej, mniej więcej. Coś takiego. I przez to trafił się jakiś dziadyga tępy.
Taki jak mój.
Niektóre nie, to są takie tępe. I widzicie, z automatu mamy do czego złapać, nie? Mogliśmy wyżej, co? <laughs>
A, nie przeszkadza.
Wchodzą. No to teraz widzicie przewagę yy, wkrętów z widią. Jak z tym czubkiem, nie? Z tym czubkiem ciężko byście <laughs> mieli tutaj przewiercić to.
Czekaj, przymierzę od razu z automatu, może to go skrócę.
Skróć go kawałek.
Niby
Zostawiamy po pół centymetra, tak minimum luzu, nie? Bo wiadomo, metal pracuje, rozciąga się, kurczy. Tak, żeby miał miejsce. Ta, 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 ta. Widzicie, akurat przypasowało, że te linie po prostu przeciągnęliśmy sobie z salonu. Czekaj.
mamy.
O, luzik jest. Środek kresecki. Kręcimy, nie? Widzicie, tutaj akurat nie ma belki, nie? Nie może być na takiej odległości. Raczej. Coś takiego, nie?
Muszę swój kapelusik wziąć, bo w tej czopie to mi <laughs> gorąco. No. Muszę czapkę zakładać, jak... Znaczy nie muszę, no ale niewygodnie mi, jak mam te paski bez żadnej czapki, nie? Mam taki specjalistyczny kapelusik w domu. Nie?
Jest. Malina.
I to samo, tylko weźmiemy wyżej, nie?
No może być.
Żebyś miał te dziurki później. Będzie?
No obojętnie, aby wieszaki są długie.
No ja wiem. Ja nie przeszedł jeszcze. Dziad. No. O. I mamy takie wymiany, nie? Porobione.